Jesteśmy z Kętrzyna.
I dlaczego Uzdrowisko Horyniec Spółka z o.o.?
A tak naprawdę to uzdrowisko miało bardzo pozytywne opinie w internecie, aczkolwiek pół na pół było. Dużo takich i dużo takich, ale wie pani co, jak się nie sprawdzi, <laughs> to się nie wie, nie? No i jak się okazało, to strzał w dziesiątkę. Naprawdę. Nic dodać, nic ująć.
Przyjechaliście tutaj, jesteście zadowoleni, ale takie pytanie, czy te zabiegi wam pomagają?
Pomagają i to bardzo pomagają. Szczerze mówiąc, nie spotkałem nigdzie aż takiej gamy zabiegów, jak jest tu. Jest tak ogromna różnorodność, że naprawdę jest z czego wybrać. A poza tym nie ma co ukrywać, bardzo kompetentna kadra, czy lekarze, czy fizjoterapeuci. No naprawdę uczynni, uśmiechnięci, w każdej chwili pomogą i naprawdę wiedzą, co robią.
Prawdę powiedziawszy, to, że ktoś poprawi trochę zdrowie, no dobrze, lepiej się chodzi, lepiej się porusza. W każdym bądź razie mówię, nawet taki drobiazg jak to, że coś się poprawiło tu, łatwiej się je, łatwiej się zasypia, dłużej się śpi i cała jakość życia się poprawia. A więc to jest zupełnie co innego. A dostępność lekarzy w każdej chwili, pielęgniarki na okrągło, czasami to aż powiem szczerze, że za dużo. <laughs> Ale nie, naprawdę. A fizjoterapeuci wszędzie, wyjątkowo pomocni. No naprawdę trudno jest mi powiedzieć coś gorszego, ponieważ tak, każda osoba, z którą się współpracuje, no bo trudno samemu cokolwiek robić, jest pomocna, życzliwa, wspierająca, kompetentna, no to już pomijam, sami profesjonaliści. A jak pięknie wykorzystują czas.
Tu kolejka się wydłuża coraz bardziej, a nie chcielibyśmy czekać 5 lat czy 10.
Kolejka. Bo tylko tutaj i nigdzie więcej spotka się takich lekarzy, spotka się taką kadrę fizjoterapeutów, spotka się pozostały personel. Już pomijam jedzenie, bo tu mogłabym ubolewać, ponieważ waga chodzi w górę, a nie w dół, ale no to już jest inna rzecz, więc z tym trzeba się też liczyć. No, personel sprzątający, powiem szczerze, że naprawdę no, to jest jedyne uzdrowisko. Byłam w kilku. To jest jedyne uzdrowisko, w którym wszystko gra. Wszystko. Nie ma jednej rzeczy. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale naprawdę nie ma jednej rzeczy, która byłaby nie tak.